Łukasz, co ty tu za robotę odwalasz, co? Ja tu przyjeżdżam dzisiaj, a tu jakieś przemeblowanie? Co tu się w ogóle...
Przeprowadzam się.
Chłopaki, co tu się dzieje w ogóle?
Przecież mówiłem ci, że mamy 6 hektarów i nudzi się nam na jednej miejscówce i tak jeździmy z tymi kontenerami, nie?
Aha.
Znaczy to akurat jest kemping. No jego stawiamy tam koło silosa, bo na razie kolegi nie ma. A chcemy tutaj mieć dojazd do... Bo tu mamy ziemniaczki, tu mamy to i tak nam trochę te przyczepy tu stoją w tym, w granicy.
Aha. I co, tam za silosa go postawicie, tak?
No tam gdzieś zajedziemy. Jeden tam chcemy dać, później tamten też tam, a ten przestawić tam.
I ten Artura tutaj.
Tak.
Artur, przeprowadzasz się?
Tak, zmieniam adres zamieszkania. <laughs>
<laughs>
A zobaczymy, no, znaczy no wyjść nam wyjdzie, tylko
O ile metrów?
No niewiele, ale zawsze to coś.
zobaczymy.
Stąd?
Zobaczymy ten, ile nam się uda tego dzisiaj.
Tam. A, ty chcesz być bliżej nas, a nie tam tak przy lesie.
Właśnie tak.
No, bo uciekł tam na koniec, prawie zdzicał nam chłopak.
A ja nieśmiały jestem.
Zdziczał, a wypłoszony taki.
No niby ten, mamy dziki prepersi, ale on już całkiem dziki.
<laughs> Dziki preper do kwadratu.
To nie moja przyczepa, to idzie jak. Moja cięższa.
No i fajnie, tutaj posprzątamy. Po tej stronie mamy ziemniaczki, tu będą warzywka. I tutaj tak samo. I tamtą ostatnią też przewieziemy. Chłopaki, to ja powiem wam szczerze, że myślałam, że ta trzydziestka nie uciągnie tego.
No takie rzeczy w środę.
Daje radę, nie?
No łańcuchy to jedziemy.
Chodź, idziemy zaplanować to miejsce, bo to mi takie proste. Gdzie ją postawimy, bo my mamy ten grób tam, wiesz.
No tutaj ją postawmy. Między silosem a beczkami.
Ale tam jest też, jest.
Tam nic nie ma.
No nie ma, ale dziury są.
Je.
Z tej strony silosa myślałam.
Ja tutaj nie ten, zobacz, tutaj ją to nie ma. Ja muszę jechać tu drogą i jakoś tak ją wstawiam.
A jakbyśmy wzięli te beczki, to byś przejechał traktorem prosto tam na to, czy nie?
Tu ją tak bierzemy. Tu jest takie w miarę twarde i może tu jakoś ją. Ja muszę za jednym strzałem to, bo to mówię, jak gdzieś stanę, to już...
No i co? I tu ją położysz?
No i tu bym ją, tu by tak stanęła na razie, nie?
No i plan jest.
No dobra, a ta druga?
A ta druga...
A może...
Drugą ja bym w ogóle na razie gdzieś ją koło drogi dał, bo ona będzie wyjeżdżać, nie całkiem.
Aha.
No. Tylko widzisz, no tutaj chodzi o to, żeby tu jeszcze, wiesz, ten gród nie jest wyrównany, my sobie tu pasujemy.
Ja bym ją wziął, wiesz co, tu tylko bym z drogi z tamtą drugą wjechał. Tak? I on tu nawet tak. Później sobie tylko, wiesz, podjadą, zapną i zabiorą.
Ale tak bardziej, ale Łukasz, ale bardziej w prawo bym ją dała, tak jakoś, nie?
No trochę mogę się tutaj, no jak najbardziej tych, nie?
Tak, po tej waty.
No. Tak zrobimy.
Może tak być.
Tutaj tak się boję, bo tu może być ostro, nie? Tu gdzie stoimy, bo tu widzisz.
A ta Tomka niech tutaj stanie, sobie przyjedzie, to sobie gdzieś tam jak będzie gdzie chciał, to sobie później postawi, nie?
Chyba żeby Tomka dać tą i a później tą drugą koło niej. Albo tak może, co?
Albo tak.
Albo tak, może będzie lepiej.
Tomka bliżej, jak najbliżej, bo ona widzisz, nie jest taka jakaś cięższa, bo tamta chyba będzie cięższa trochę, nie?
No.
No.
I by było najszybciej, bo ja tutaj się boję, że tu mogę utonąć, nie?
Bo musisz jechać tamtędy.
No, a tu
Tak, to drogą, drogą i tutaj widzisz, ominąć to oranę.
Tak.
I tu, ciach. I tak, i później drugą tutaj.
Po długości dwie. Dawaj, majster.
No.
Jedziesz. Jak...
będziemy ci dopingować.
Tak.
Nie no, bo jak ugrzęźniemy, to leżymy, nie?
A jak <laughs> ty ugrzęźniesz, no.
Ty nie my. <laughs> My to zawijamy się na kawę wtedy, nie?
Tak.
Artur? <laughs>
Się da kapoty.
To można na was liczyć, nie?
Tak.
Nie, Łukasz, jesteśmy z tobą.
Ja wiem.
No.
Będziemy trzymać kciuk.
No i tam zrobimy też fajnie przestrzeń, nie? No i widzisz, będzie bliżej, a nie tam przy lesie prawie. To zostałeś tak sam rodzynek, bo Basia też tu kontener bliżej wzięła.
Lata nie te, to będę miał bliżej.
Nie te czasy. Zaczynamy od nowa.
I będzie trzeba się przysunąć.
I elegancko. Tak jest. Będzie ci raźniej przy nas. <laughs>
<laughs>
O, tam będziesz miał ten, Anetkę moją, sąsiadkę, Basię, zobacz.
Akurat będziemy drzwiami drzwi w drzwi.
Tak, drzwi będziecie sobie.
Tam takie rozłożymy i...
To nie ma porównania do mojej. Ja ledwo ciągłem tą swoją. No to idzie sam. Moja to bestia.
No.
A pan na wczasy gdzieś wyjeżdża, czy co?
Nad morze.
A tak na chwilę.
<laughs>
Na bans, nie na plasy. Jak ślimak z domem lecę od razu.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the new.
I zaparkowane.
All I hear is music.
Sprawa wygląda tak, że chłopaki musieli podkopać.
No i no chyżo.
Ale to długo wam chyba zeszło, bo ja chwilę siedziałem, to pracowałem.
Dwa. No, 2 dni, no przedwczoraj ją wstawiliśmy. Nie udało się jej wypoziomować. Wtedy trzeba było tyle wykopać. No i wczoraj padało. Akurat namiekła mu ziemia elegancko. No i wybobrował. Oczywiście teraz do odpalenia ciągnika klema pękła.
O, usterka.
Jak to mówią standardowo, jak się nie wkurzysz, to nie będzie, nie?
Bez siekiery i młota. <laughs>
Tak, to nie robota.
Tak.
Dobra, odjeżdżam.
Dobrze, ale czyli teraz już będzie równo, nie?
No tak, no bo wiesz, żeby ją wypoziomować, to ona tam nam się oparła o ziemię i tu wiesz.
A w ten sposób.
No i jak zaczęliśmy ją tu dźwigać, to koła w końcu poszły do góry i ona mi w powietrzu wisiała, tak też nie ma.
Dobrze, dobrze.
No nie ma lekko, tamte dwie wyjechały i bardzo szybko, ale z tą już nie, nie?
Tak. I będzie szeregowo teraz, dobrze. Czyli tak jak teraz ma stać, czy jeszcze to poprawiacie?
Tak jak teraz, tylko że musimy jeszcze wypoziomować.
Znaczy no teraz będziemy ją...
Aha, o kurde.
Ona ma furę do góry jeszcze, nie?
No to kawał, ty ten, ja sobie to jak mi to opowiadałeś, to myślałem, że mniej, to trochę żeście
No, tyle musiał ryć.
odebrali, no.
No i druga rzecz, widzisz, tak jak tam jest pod przyczepą, że jest, wiesz, że więcej wykopane i nie gnije tak ta przyczepa, nie?
Mhm.
Wiesz o co chodzi?
Tak, no.
A jak siedziała mu na samym tej, to mu tu podgniło, tamta widzisz, ta pierwsza, co stoi od tej strony. Zobacz, tamta była, nie miała żadnego dookoła, nigdzie nie była oparta, a ta w krzakach stała, zobacz jak zgniła, nie?
No.
Ta czarna.
Aha.
Ona tu centralnie na ziemi stała i tu krzewy były, nie? I ona sobie, wiesz, trawa, kurczę, nie dopuszczała.
Czyli ten materiał, no, dla tych, którzy mają przyczepy, to żeby uważali na trawę, bo bez kitu.
Ta, nie, no to raczej, żeby to nie było jakoś obrośnięte, gdzieś tam gruntu nie dotykało, bo to tam 2 lata, 3.
To trzeba pilnować.
No to mówię, o, to są później konsekwencje, nie?
O kurde, blaszka, faktycznie, ale to przynajmniej wyłazi, co tam w środku jest.
No. No to ten, a Artur co chwilę, Artur też co chwilę tutaj łata, cuduje.
O.
No widzę
To
No widzisz.
właśnie, ale to czym ty to...
już się też podklejało.
Taką gumą na...
Taką taśma jest taka specjalna, ale też już nie trzyma.
Mhm. To przez to mówili, że to kurna
No.
No.
dziadostwo, nie? <laughs> Ja
No.
A do pionu, do poziomu brakuje tyle.
pierdzielę.
Dobra, co ty mi tu listwę mierzysz, dawaj do środka, to tam.
No mniej więcej, ale to... No jak masz pół metra na metrze, to...
Czekaj, najpierw ten, najpierw...
Łukasz wprawiony w boju, to trzeba w środku zrobić.
No przecież to swoją to tam. Tamtą stronę jako pierwszą trzeba będzie podjąć. Dobra, dźwigaj, nie?
No ale powiedz mi, robimy tak jak mówiłem, że przy kołach najpierw, bo koła i tak trzeba zdjąć, nie?
Tam. No.
To może tu ją w ten poziomować i no.
No teraz, no mówię, ale i tak ją najpierw trzeba dźwigaj jeszcze do góry. 3 razy drzwi. Bo tutaj będziemy musieli tamten róg podeprzeć, żeby ona się tak nam później wykręciła, nie?
Mhm. No, tylko...
No najpierw dajesz do góry i no wyjdzie.
Czyli jest jeszcze opcja, że tak może być krzywo, nie?
Tak już jest krzywo, tak.
A, już jest.
Tylko że teraz ją, tak wiesz, pi razy drzwi ją ustawić i później tylko róg któryś podeprzesz i ona ci wtedy...
Ale...
Mhm.
A co ucieka?
Nie, na bok.
O kurwa.
No dobrze, no dobra, kręć, dobra.
Innego zdania.
Dajesz.
Fajna winda, tak szczerze. <laughs>
No widzisz, nawet i to wygięliśmy, bo to ma uciąg jak trzeba, ale nie pamiętam co to, Urala chyba tu dźwigali, nie?
A no to Ural to sobie raczej waży.
No. Czekaj, Artur. Dwa pompnięcia, już prawie, już wyszła poza ten. Jesteśmy prawie w skali, nie? No, widzisz.
<laughs> Ale ona będzie tu wysoko.
No dobrze, dobrze. Czekaj.
Ale zobacz, to tu musi być kurde z metr różnicy, skoro tu jest tak wysoko.
No ja na metr...
Na takim krótkim odcinku bez jaj.
Teraz tu pojechałeś.
No nie, poczekaj, mnie coś zgryzie.
Czekaj. Jeszcze raz.
Dobra, daj jeszcze.
A, kilo.
Co? No tam o jeden ząbek, no daj na dół.
Jeszcze na dół?
No. Normalnie, panie, nawet woda nie powścieknie żadną stronę.
<laughs>
To może to krzywo ustawić, to będzie woda wypływała.
No racja. Jakiś to patent jest.
Teraz Artur, w tamtą stronę to by trzeba było tak, o ząbek tu opuścić, a ten róg, a ten róg.
To wiesz, czego ja się obawiam?
Albo czekaj, ja ci przymierzę, bo może... Bo ta przyczepa też jest trochę powykrzywiana, nie?
No.
No zobaczę przy dyszlu, poczekaj chwilę.
A w innym miejscu, tak. Czyli chłopaki teraz kombinują, żeby podeprzeć te przyczepy.
To tą stronę musimy więcej szarpnąć, nie? Do góry.
No bo tu się tylko trochę tak, żeby było na tym, a resztę to wie.
Bo my tam są, wiesz, skarb jest naprawdę tam o...
Oprzeć ładnie jeszcze, wypoziomować dokładnie, żeby na boku było też poziomie i git. I przyczepa może już stać w tym nowym miejscu. Łukasz zrobił sobie grabie, jak prawdziwy bushcraftowiec, kurde, preppers.
Jak prawdziwy rolnik. Tylko wiesz, ja wcześniej robiłem te drewniane dawałem, a tu po prostu są kołki rozporowe, nie?
Aha. Tak.
Kręciłem, łebki obciąłem.
To sztywne jak pierun.
No, a to na ten teren, bo tu wiesz, do pokrzyw, do tego.
No. I co, testowałeś?
No chciałeś.
Dobrze.
No pewnie, no już tam grabiłem. No to weź tak, takimi, nie?
No, racja.
To mamy trzy szerokości.
Jeszcze pokrzywy, one nie są znowu jakieś ciężkie też.
No. Kijek poszłem tam, wiesz, i krzaki wycinaliśmy.
Nie no, jest kawał sprzętu, no.
Tylko wiesz, to nie jest, to się wydaje ciężkie, to nie jest teraz, znaczy kij sam, bo on mokry jak film, ja go dzisiaj dopiero wyciąłem, nie?
<laughs> Aha.
I to po prostu kładziesz, nic nie dociskasz, tylko tutaj te krzaki, co tam mamy, nie?
To z czego ten kij robiłeś? No jak wyschnie, to to będzie leciutkie przecież.
No, leciutkie. Ja tam się już miałem u siebie, tylko ja miałem te zęby drewniane i wiesz, gdzieś wyhaczyłem i zaraz pyk i co było wstawiać te.
Pękają?
No, łamią się, powiem ci, ja jeszcze nie...
To z czego oni robili te stare grabie, że takie wytrzymałe? Ja do dzisiaj mam u siebie w domu, kurwa.
Ale to chyba, wiesz co, albo ja dawałem w klona, to klon jest taki dość twardy, brzoza jest taka, wiesz, że ona się później tak jak namioty robili, to brzozowe, nie?
Aha.
One są takie, że wygnie się i wróci z powrotem, a nie pęknie, nie?
Widzisz, no bo ty też pamiętasz te stare grabie, one wytrzymałe były jak
No. Mi się wydaje, że to jest z brzozy były, bo brzoza się wygina i wraca, nie? A twarde drzewo jak buk klon, to on kurczę zostanie obciążenie pęka po prostu.
Później doszły te plastiki i teraz już zostały te plastiki metalowe jeszcze są.
No. Do drobnych to bym dał co 5, nie? A dałem co 10 centymetrów.
Mhm.
No bo to typowe do siana. No co tam, raz, dwa.
No ale to zawsze możesz dać jeszcze, jak będziesz potrzebował.
Nie, no dlatego widzisz, no to mam odznaczone, nie?
<laughs>
Wiesz, jakby trzeba było kiedyś dołożyć, to dołożę, nie?
No a faktycznie, no.
Ale raczej powiem ci, dzisiaj na tej pokrzywach sprawdzałem zarobiście.
Faktycznie, no.
No.
Wygrabione, wygalone.
Tu wiesz, tymi małymi to się szarpałem, tylko grabiłem, grabiłem i grabiłem, nie?
No tak, bo oni mogą, wiesz, w kamerze to wygląda tak, jakby to było mniej więcej równo, a to jest dosyć duży spadek, to jest nierówne.
Nie, no. A tutaj mówię, z jednej strony 4, tam 5 ruchów w tą, 5 w tą i mam to zrobione, nie?
Jak z księdzem. 5 minut, kopertka i do widzenia.
Nie, no widzisz, no to To teraz nie wiem, czy byś w ogóle kupił takie grabie, no idę po prostu na warsztat, robię, co mi jakie narzędzie potrzebne.
<laughs> No gdzie byś... Coś, to gdzie byś kupił takie grabie, kurwa?
Nie, wątpię, nie ma szans.
Jak to stricte porobione teraz pod te.
Tam są te, wiesz, te plastikowe, takie trochę większe, ale to na tym terenie, na tych pokrzywach, to byś to połamał te zęby zaraz, nie?
No właśnie.
No to widzisz, dałem śruby, to są śruby, te kołki rozporowe, to raczej mi to szybko nie pęknie, nie?
No i git.
Mhm.
Nie?
No.
Jest idealna.
Tak.
A zobacz, widzisz tą białą tam?
No jest, no.
Jak się rozwaliło od razu?
Ona aż pękła, czy mi się zdaje?
No rozwarstwiła się, bo to jest kiepska płyta. Ale wiesz, ale mówię, tu ci będzie się lało kurwa latami i tego nie widać. A ta płyta taka gorszej jakoś, z jednej strony gorsza, ale z drugiej strony jak się coś dzieje, to od razu widzisz.
Czyli to sobie tam kiśnie w środku,
Tak.
Tak.
co ty mówisz.
Tak, i ty nawet o tym nie musisz wiedzieć.
No tu masz blachę znowu, nie? Też nie zobaczysz, bo to jest blacha aluminiowa, nie?
A to nie... Ja myślałem, że to jest jakieś te.
Nie, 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 to jest blacha, nie? I to woda wcieka ci tam po ten i tutaj nie zobaczysz, bo to z blachą się nic nie dzieje, nie?
No przecież masz jakiś kompozyt.
Dopiero widzisz, jak zaczyna ci od dołu brać na ostro, albo zaczynają się takie buły robić, brzuchy, nie?
Było.
Aha, o jesteś. To powiem ci...
No i teraz mówię, to wszystko, wiesz, pod tymi listwami, to jest klejone silikonami. Ten silikon po paru latach on puszcza. To tam nawet Artur znalazł opracowanie, że tam po 2-3 latach powinien się odkręcić te listwy, nowy silikon dać, no, wszystko wysylikonować i z powrotem listwy zakładać.
Jak kupujesz nową przyczepę fabrycznie.
Tak co 2-3 lata robić, to bez sensu.
No to sobie weź wyobraź teraz, że kupujesz przyczepa, nie wiem ile kosztować może nowa. Ze 100 tysięcy?
Ale to... No i co, i nowe też tak mają?
No nowe, w nowych, bo jak ja
No właśnie o nowych tutaj mówimy.
O jesteś.
przez przypadek znalazłem, że właśnie nową przyczepę kupujesz, to co 2-3 lata powinno się te wszystkie silikony, to wszystko wymieniać.
To dobrze wiedzieć w sumie i też <laughs> fajnie, że włączyłem nagrywanie, bo to wiesz, ludzie nie wiedzą. Ja mnie osobiście nie wiedziałem, że takie cyrki są z tymi przyczepami.
Ja też nie wiedziałem. Ja też nie wiedziałem, tylko że mówię, oglądałem sobie kiedyś przyczepy i mi takie coś wyskoczyło.
No widzisz, to ja tutaj dopiero widzisz, patrz.
A faktycznie, no.
Dopiero jak ci się buła zaczyna robić, dopiero to się teraz odkleiło od stropiu, bo one są na taką gumę wklejane jeszcze na stropian, nie?
No bo ona... Znaczy tutaj już nie, bo tu jest piec i tu jest blacha i w środku jest ta wełna hydrauliczna.
To nie? Ale nie, no ogólnie to jest po prostu doklejane do stropia, bo tak jak...
No, tak. To masz...
Czyli w tym miejscu to jest fałszywy alarm, bo tam jest wełna?
Tak, tak, bo tu nie jest nic klejone, bo tu jest z drugiej strony, bo tu masz piec, nie? I tu masz wełny, żeby się to nie zapaliło.
To już byś drugi raz chyba nie kupił.
Nie, no dlatego coś kombinuję taką przyczepę jak ja mam, nie? Bo teraz znowu, zobacz, fortunę trzeba włożyć, żeby to wyremontować, nie? Ja już mu to zrobiłem taki projekt, że wiesz, że dach byśmy zrobili stropianem ten, tylko tu byśmy dali, wiesz, te dziesiątki takie beleczki.
No tak, a to bez sensu, nie po to się kupowało.
Z tamtej strony listwy byśmy to skręcili, wiesz, do kupy, podparli tutaj ten dach, cały dach by cały już zrobić, bo to jest co chwilę łata. Tu byśmy do suwnicy się dokręcili, no ale pomyślał, mówi, no summa summarum, Łukasz, to ja wolę chyba, kurwa, kupić, wiesz, podwozie i zrobić sobie taką, jak ty masz, nie?
No bez sensu, no. No to już ostatnio gadaliśmy, że to taniej
Jak mam w to inwestować, bo mój to,
No
wyjdzie, kurwa.
no to znaczy to, albo ta sama kasa, nie?
taniej.
A to,
A masz nówkę, wszystko i
No to
no,
dobrze zrobione, nie?
samo, no w sumie, no bo i tak musisz kupić na zewnątrz płytę, musisz kupić ocieplenie, musisz kupić wewnątrz płytę.
tak, tak.
Więc masz to samo. Tylko że
Ale tu mi się zdaje, że to też jest silikonowane.
to jest, wiesz co, to jest silikonowane.
Co tam jest?
To jest silikon też, To powinna być taka uszczelka też, ale to jest silikonowane wszystko. To jest oryginalnie, nie?
A to urobiłeś, bo tego pieca oryginalnie to nie było raczej.
Nie, nie. To nie ma tutaj, w tych przyczepach nie ma.
Gazowe są pewnie.
No, a mogę za elektryczne, nie?
No całą robiło, cały środek.
No to to jest wartość <laughs> dla ludzi, którzy chcieliby sobie kupić coś takiego.
No, no. No to będziesz cały czas dubał przy tym, nie?
Pewnie tak.
No nie ma siły.
You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter.
A co tu się wyrabia?
Od razu dla zwierząt zbieram, wiesz, zielonkę, bo to... Po co witaminy, po co cuda, nie?
A no tak.
Ale lepsze na świeżo. To tak to do rana mi to jutro podeschnie.
Słusznie, a to zaczęło kropić, więc żeby też mokre może nie było.
Połowę roboty kolega mi zrobi. Chciałem skorzystać, nie?
<laughs> No tak. Ale to ty to przewidziałeś, bo mówiłeś wcześniej, że Artur przyjedzie, to będzie zrobione. <laughs>
Dlatego, wiesz, ścieżki mu nie kosiłem, trzeba...
Dobrze. W życiu, żeby coś mieć, to trzeba ciężko zapierdzielać, ale to trzeba mądrze, kurwa.
No i dlatego ja tu też pokazuję mądrze pracować, nie no, moglibyśmy to zostawić, to by mi wyszło.
<laughs> Tak.
Powiem ci, zauważyłem, że wiesz, dzień, dwa już tak zwierzyna, wiesz, szybciej się tym takim typowo zaraz świeżym poje i nawet wody nie musi ogrzewać.
No. No bo to ma wody w sobie, no tak.
To po co się urabiać, wiesz, jutro bym musiał później wodę dowozić i tak dalej, ja tutaj, no, dwa w jednym masz, a i tak by trzeba było to zabrać i tak.
No tak powinno się żyć, kurde.
Tak, tak, mądrze.
Kombinować, wykorzystywać sytuację, tak.
Tak jest.
I przejdziemy sobie od razu do Artura, który napierdziela tutaj wykaszarką. Co się stało?
Zapchało się.
Znowu łańcuch? Nie.
Nie, nie, trawa się zmyśliła.
Na jakich to jest blachach? Na niemieckich? DK? Co to jest?
Dominikana.
<laughs> Można i tak. W osadzie są nawet ludzie z Dominikany, niech będzie. Kasia, powiedz coś wesołego. <laughs> No i o co?
Ja pierniczę, nie mam nic w głowie wesołego z tego.
Już. Ale no widzisz, nie no to było wesołe, bez słów totalnie.
Powiedz coś o kapuście. W którym miesiącu się sadzi kapustę do gruntu? W czerwcu. Czemu w czerwcu? Bo jest ciepło. A kapuście czy Kasi? Mi.
<laughs> Żeby do piątku zdążyć. <laughs> Masakra. Jakby ktoś chciał maseczkę trawową, to
Czyli masz coś wesołego.
Ej, ale tu było takie coś na twarzy, byś sobie założył. Zobacz.
mam bryle. I tak ślepy jestem, to co mi to.
Ale to też jest fajne, nie?
W tym jeszcze mniej widzę, także.
Ta trawa to wręcz czekała na ciebie. <laughs>
My ją specjalnie tu hodowaliśmy.
Agroturystyka, zapraszamy.
Ale na odpoczynek czy do roboty?
No a <laughs> widać, żebym odpoczywał? Jak mnie zbombardowały te leszczyny, znaczy leszczyny, pokrzywy.
Czy tam się wykąpiesz, mój Boże.
Kwalifikujesz się właśnie do kąpieli. <laughs>
Czepiają.
Nie, ale to w całej trawie jesteś.
To kolos.
Artur, powiedz coś wesołego.
Nie ma nic wesołego. Trawa została do koszenia.
Dobrze.
Wesoło trawę się kosi.
Aha.
Wesoło już było.
Ale to nie taką trawę, nie, nie.
Nie, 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 tamta nielegalna, to nie, nie, nie.
Kurde.
Takiej nie.
Wyobraź sobie, że nadszedł kryzys w kraju i to od ciebie teraz zależy przetrwanie twojej rodziny. Czy wiesz, jak przetrwać w mieście? Jak pozyskiwać i uzdatniać wodę do picia? Jak pozyskiwać żywność? Gdzie szukać schronienia? Jak i gdzie zbudować schronienie? Czy choćby jak wytwarzać własne domowe leki? Wszystkie pytania i odpowiedzi znajdziesz w Biblii Preppersa, która powstała właśnie po to, abyś mógł spać spokojnie, wiedząc, że w niej znajdują się wszystkie rozwiązania problemów znane ludzkości w czasie wystąpienia jakiegokolwiek kryzysu, które będą ci potrzebne, gdy taki nadejdzie. Właśnie trwa przedsprzedaż, a ilość książek jest ograniczona, więc działaj teraz, ponieważ to jedyna taka książka na całej ziemi. Ale więcej informacji znajdziesz w opisie.